Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jak zawsze zresztą. Słowo dzisiejsze to nawoływanie. Kiedy sięgnąłem do słownika greckiego, to owo nawoływanie jest określane jako orędzie, proklamacja. I wiecie, to troszeczkę zaprowadziło mnie w takie rejony, kiedy słyszymy coś podobnego, jak jakieś trudniejsze słowo. Głoszone czy jakiś wykład, konferencje, czy listy biskupów, dokumenty kościoła, usztywniamy się, mówimy, wolimy bardziej prosto, po ludzku, tak do serca, a tymczasem okazuje się, że bardzo ważne jest owo nawoływanie, proklamacja, orędzie, coś, co ma charakter o wiele poważniejszy, choć trudny. I tak drodzy, oczywiście super, słucha się słowa prosto głoszonego do serca, ale to nas nie zwalnia też z tego, aby sięgać choćby i po nauczanie Ojca Świętego, sięgać po dokumenty Kościoła, sięgać po to wszystko, co dzisiaj mamy na wyciągnięcie ręki, włączając po prostu przeglądarkę internetową zajrzeć czasami do katechizmu Kościoła katolickiego, choćby do tego skrótu, który powstał dzięki Janowi Pawłowi II. No, ważna jest proklamacja, ważne jest nawoływanie. Nie dyspensujmy się od tego. Niech to będzie może też wyzwaniem, jakimś challenge'em Wielkiego Postu. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. A ja przypominam Wam o pierwszym odcinku rekolekcji, Wielkopostnych z Panem Józefem Brodą, bo już jutro opublikujemy drugi odcinek, a treści z każdego odcinka, co nie miara, są one niewątpliwie nawoływaniem.